Przyjmując, że kurs dolara wynosi trzy siedemdziesiąt pięć, to przelicz na złote dwieście dolarów.
Y, siedemset pięćdziesiąt?
Tak, czego?
Złotych.
Tak jest, bardzo ładnie.
Nie, to teraz się naprawdę trudno wylosowało. osiemset trzydzieści pięć.
No trudno się wylosowało.
Trudno się wylosowało.
<laughs> No.
Mogę w zaokrągleniu? Około pięćdziesięciu złotych? Nie?
Za dwieście dolarów dostaniesz dużo więcej złotych.
Wolałbyś zarabiać osiem tysięcy brutto czy netto?
Yy, netto.
Netto. Dlaczego?
No bo jest to już na rękę.
Na rękę, tak jest.
Brutto, bo z netto jeszcze podatek będzie wyciągnięty.
Brutto.
Trochę na takiego wyglądasz. <laughs> Ale lepiej dla ciebie byłoby netto.
tak.
Brutto.
Jesteś aktualnie jesteś marzeniem każdego pracodawcy w Polsce.
No to, no to nie, to na odwrót, to netto.
Sponsorem odcinka jest inFakt, czyli idealne miejsce do prowadzenia firmy, które łączy technologię z ludzkim podejściem. Sami sprawdźcie ofertę w linku.